Vláčik plný ľudí prešiel po tejto trase naposledy pred viac ako 40 rokmi.
Ostatni pociąg po tej trasie przyjechał 40 lat temu.
V súčasnosti je prístupná už iba časť pôvodnej trasy korytničky a tak prvá skúšobná jazda viedla zo železničnej stanice do stanice Malé nádražie, ktorá je pri základnej škole na Sládkovičovej ulici.
Jazda testowa odbyła się od dworca głównego do małego dworca przy szkole podstawowej.
Tá trať, ktorá existuje a ktorú tu v meste máme, tak tá si zaslúži, aby sme ju oživili a my sme sa týmto podujatím teda o to
Ta linia, która istnieje w mieście, zasłużyła sobie, abyśmy ją ożywili. I o to się staramy. Myślę, że ten projekt będzie się rozwijał.
snažíme. A dúfajme, že teda to bude mať aj pokračovanie.
Takúto jazdu si cestujúci mohli vychutnať symbolicky na Katarínu.
Ten symboliczny przejazd odbył się w dniu Świętej Katarzyny, która jest patronką kolejarzy.
Práve svätá Katarína Alexandrijská je patrónkou železničiarov, aj preto si organizátori vybrali tento dátum.
Dlatego organizatorzy wybrali sobie ten dzień.
Záujem previesť sa bol veľký, našťastie malý motoráčik nesklamal nikoho.
Zainteresowanie było wielkie, ale na szczęście mały motorak nie pozostawił nikogo.
Kapacita tohto vozidla je tak 48 cestujúcich v sede, stojacich tak 35.
Pojemność tego pojazdu to 48 miejsc siedzących i 35 stojących.
Pri dobrej tlačenici sa vás sem zmestí aj 120.
A gdyby dobrze upchnąć, to wejdzie i 120.
Korytnička slúžila ľuďom presne 66 rokov.
Kolejka służyła ludziom 66 lat, a w 1978 roku została zamknięta z powodu nierentowności.
V roku 1978 ju zrušili, nakoľko patrila medzi nerentabilné trate.
Poslanie tejto železnice bolo asi v tom, že mala jednak prepravovať ľudí z obcí, ktoré ležali buď priamo na trase, alebo v blízkosti trase budúcej železnice, a potom mala prepravovať drevnú hmotu vyťaženú v tejto oblasti do uhorskej papierne.
Misja tej kolejki była taka, że miała wozić ludzi ze wsi, które leżały bezpośrednio przy linii albo w bliskiej odległości. A potem miała wozić drewno do tutejszej papierni.
Vtedy ešte fungovali aj kúpele Korytnica, takže bolo za čím cestovať.
Wtedy jeszcze kolejka funkcjonowała i można było podróżować.
Dnes už kúpele síce neexistujú, ich okolie je napriek tomu neustálym lákadlom pre mnohých turistov.
Papiernia już dawno nie funkcjonuje, a okolica jest pełna turystów.
Ešte viac ich pribudlo potom, ako ružomberskí aktivisti upravili trasu pôvodnej korytničky pre cykloturistiku.
Część trasy aktywiści przekształcili w ścieżkę rowerową.
Teraz by chceli na toto úsilie nadviazať a počas letných mesiacov sprístupniť vláčik, ktorý by premával zo železničnej stanice po začiatok cyklokorytničky.
Teraz chcieliby nawiązać współpracę, aby w okresie letnim wozić turystów już poza ścieżkę rowerową.
Prvých etapách by to bola atrakcia a našlo by to určite aj priaznivcov, ktorí by to brali už potom ako transport.
Byłaby to wielka atrakcja i turyści braliby go pod uwagę.
Pretože je určitý problém dostať hlavne deti, týchto cykloturistov cez naše mesto, kde je dosť hustá doprava, aby vlastne bezpečne dokázali prejsť na cykloturistiku alebo cykloturistickú trať, cyklokorytničky a ostatné trasy, kedy už sa dá postupne dostať cez Vlkolínec, Hrabovo, Čurkovo a do celého regiónu Dolného Liptova.
No bo jest problem, aby zabrać dzieci i rodziców z rowerami poza centrum miasta, gdzie jest spory ruch. Chodzi o to, żeby bezpiecznie dojechać do ścieżki rowerowej i dalej do pobliskich miejscowości i całego regionu Dolnego Liptowa.
Jazdiť po tejto trase by mohol napríklad aj tento motoráčik, hoci už má svoju hlavnú kariéru dávno za sebou, po tom, čo ho pred 10 rokmi dali títo chlapi do parády, by vraj spoľahlivo vedel voziť cestujúcich aj na pravidelnej linke.
Jeździć po tej trasie mógłby choćby ten motorak, który główną karierę ma już dawno za sobą, a który został przejęty 10 lat temu, aby mógł regularnie wozić turystów.
Náhradné diely viac menej dneska neexistujú.
Części zamiennych do niego nie ma.
To znamená, ak sa niečo pokazí, hľadáme staré výkresy, vyrábame vlastne, alebo objavujeme to, čo sme už vlastne dávno zabudli všetci.
Szukamy stare rysunki, dorabiamy części albo zdobywamy to, co się pokaże.
Takže našťastie teda je to vozidlo jednoduché.
Na szczęście to prosty pojazd.
Takže moc sa toho pokaziť nemôže. A čo sa pokazilo, tak už sa nám pokazilo.
I schrzanić się tego nie da, a co poszło źle, to już za nami.
Takže dneska je ve veľmi dobrej kondícii.
Dziś jest w bardzo dobrym stanie.
Vláčik by mal byť ďalším lákadlom a atrakciou celého regiónu.
Kolejka mogłaby być atrakcją całego regionu.
Najprv by ho chceli prevádzkovať hlavne počas víkendov.
Na razie miałaby jeździć w weekendy.
Ďalej sa to môže rozvinúť do podoby, že keď ten vlak ide ako návoz z Bruntok, tak by dokázal z Martina, prípadne z Ľubochne doviesť týchto cykloturistov do nášho regiónu a tu by užívali a využívali cyklotrasy, ktoré sú široko okolo.
Mogłaby się rozwinąć do tego stopnia, że zamiast samochodem można by jechać kolejką z Bruntok, Martina i dowieźć turystów do naszego regionu. I korzystaliby ze ścieżek rowerowych, których jest pełno w okolicy.
Vláčik by chceli pre turistov sprístupniť od nasledujúceho leta.
Od przyszłego roku chcieliby uruchomić kolejkę dla turystów.
Všetci, ktorí stoja za touto aktivitou, si uvedomujú, že je pred nimi síce ešte dlhá cesta, no veria, že snaha o obnovenie zašlej slávy Korytničky bude stáť za to.
Wszyscy zaangażowani wiedzą, że przed nimi jeszcze długa droga, ale wiedzą, że będzie warta tego.
Dnešný deň je dôkazom toho, že to je reálne, že je veľa ľudí, ktorí sa vyzbierali na túto akciu.
Dzisiejszy dzień pokazał, że jest to możliwe i to dzięki ludziom, którzy sami zebrali pieniądze na ten przejazd.
Asi si kúpili najdrahší lístok prepočte na počet kilometrov na Slovensku, lebo stál 25 eur a prešli sme zhruba 3 kilometre, takže ale sú ľudia, ktorých tá myšlienka nadchla a verím tomu, že spoločne nájdeme spôsob, ako v lete takúto atrakciu prevádzkovať.
Ludzie, którzy kupili najdroższe bilety na Słowacji względem kilometra za 25 euro, byli podekscytowani, a przejechali raptem 3 kilometry. Razem znajdziemy sposób, aby w lecie tę atrakcję uruchomić.